Nie.
Nasza bidulka ma właśnie atak znowu.
No, atak padaczki ma znowu.
No. Nasza bidulka mała.
Gdyby ktoś nie wiedział, jak wygląda atak padaczki u psa, to właśnie wygląda to w ten sposób. Pies się trzęsie. Musimy po prostu odczekać. Nie wolno psa tera-, teraz denerwować. Trzeba wyłączyć muzykę, jakiekolwiek duże dźwięki. Po prostu ją się głaszcze. No i czekamy dziesięć piętnaście minut, aż po prostu, o, widzicie, aż atak padaczki przejdzie. I tak to jest dobre, to i tak jest dobrze, ponieważ nasz pies przy ataku padaczki, e, czuje po prostu, e, nie popuszcza ani moczu, ani kału, bo są, e, w późniejszym czasie właśnie już mogą być takie, e, objawy, ale ona na razie nie ma. I wiem, że za dziesięć piętnaście minut powinno jej to przejść. Także gdyby ktoś nie wiedział, jak wyglądają, bo, bo to o tym bardzo mało jest filmików w internecie, bo my żeśmy też z początku nie wiedzieli, co się dzieje z naszym psem. A po prostu jest m-, mało filmików, dlatego wam pokazujemy. Ona po takim ataku będzie chciała iść na dwór. Będzie chciała iść na dwór, załatwiać swoją potrzebę, zazwyczaj będzie to siczku tylko. No, może wymiotować, tak? Ale to będzie mało, to, to, to ona mało wymiotuje, bynajmniej nasz pies mało wymiotuje.
Ona żółcią wymiotuje głównie.
Tak, taką żółcią. Ale jest to rzadko. O, i atak pom-, jak zacznie tak, ym, nasz, bynajmniej u nas jest to tak, atak kończy się tym, że pies zaczyna ziajeć. Okropnie otwiera, e, swój pyszczek i okropnie oddycha i zaczyna merdać ogonem. To znaczy, że jest po ataku. Tak to u nas wygląda. Chcieliśmy to pokazać dlatego, żeby ludzie, którzy nie wiedzą, co się dzieje z ich, z ich psem.
Żeby go nie usypiali albo gdzieś wywozili.
Tak. Bo nasza żyje już, ile Artek z padaczką?
dziesięć lat ponad.
No, dziesięć lat już żyje. No. No. Pies potrafi mieć w nocy atak wtedy, kiedy nawet śpimy i nawet o tym nie wiemy. Tylko mówię, ataki są różne. Nasz pies bardzo się ślini przy ataku. Bardzo się ślini. A tak to, no, zaraz ci przejdzie, żabko.
No. Malutka, mała ty moja. Tutaj mam chusteczkę, wytrzemy, tak? Wytrzemy wszystko. Może się obśliniła. Nosek wytrzemy. No. Ale jeszcze jej nie przeszło. No, jeszcze ma ten atak. Jak zia- zacznie ziać, to wam pokażemy i tam y, opowiemy, ile atak trwał i jak to było. No i Maja chyba wraca. Tak, tak się właśnie kończy atak padaczki. O. Takim właśnie objawem jest koniec padaczki. No gorąco ci, tak, teraz będziesz tak właśnie ziać. Jest cały mor- mokry pyszczek. To znak, że wszystko się już kończy i za dwie, trzy, cztery minutki trzeba będzie tak na dwór, żeby załatwić swoje potrzeby.
Będzie chciała iść na dwór. No, żeby siczku.
Tak. Ale już jest wszystko w porządku. Tak? Nie? Tak, tak, malutka. No. Leż, leż, leż. Ona troszkę jest zestresowana, bo mąż kręci, ale tak to właśnie wygląda. Pies teraz zieje. To Tak.
Nawet chyba słychać.
Patrzy się na aparat, bo, bo nie wie, co, co, co po prostu jest grane. Ale to już jest koniec. Także gdyby ktoś nie wiedział, jak wygląda atak padaczki u psa, to właśnie wygląda to tak, bynajmniej u naszego.
No i to jest ta lekka forma. Bo jak była mała, to baliśmy się, że zdechnie w trakcie ataku.
Tak, czasami miała... Ale weterynarz nas poinstruował, jak postępować, to znaczy wyłączamy y, telewizor, muzykę, tak, przykryć, trzymać, uspokajać głosem, nie denerwować.
Światło najlepiej przykryć i trzymać ją. I nie brać na siłę żadnych tabletek, bo pies wtedy pożyje pół roku.
Tak.
Bo wywalają wątrobę i wszystko momentalnie. Tak, Majunia?
No. Dobrze, nie męczymy już ją.
Także na dzisiaj kończymy.
Bo nie, nie będziemy jej męczyć już.
Majunia albo będzie chciała iść, albo spać.
Nie męczymy jej.
Nie męczymy już pieska, bo piesek główkę położył, także do zobaczenia.